No cześć, witam Was oficjalnie w pierwszym dniu vlogmasów. I jeżeli mam być szczera, no to vlogmasy w tym roku stały pod wielkim znakiem zapytania. Listopad nie był dla mnie dobrym miesiącem. Jakby cały rok serio był genialny, w tym roku działo się tyle rzeczy. Chcę w ogóle nakręcić filmik pod koniec roku właśnie z takim podsumowaniem, nawet sama dla siebie, żeby sobie zobaczyć, mieć po prostu ten rok w takiej pigułce, właśnie w takim filmiku. Dużo rzeczy, co się działo, mam nagrane, także fajna pamiątka na przyszłość, że będę mogła sobie, wiecie, kiedyś usiąść do tego, zobaczyć, co robiłam w tym roku. No i dla mnie to też jest taka motywacja, żeby jednak kolejny rok był lepszy, żeby się jeszcze więcej działo, żeby było przykład jeszcze więcej wyjazdów, jeszcze więcej wyzwań. Dobra, wracamy, wracamy do vlogmasów. Mam dużo do powiedzenia, ten filmik w ogóle będzie taki pierwszy, takim organizacyjnym bardzo. Chodzi mi o to, że vlogmasy stały pod znakiem zapytania, dlatego że właśnie nie miałam na nich pomysłu. No i ten listopad właśnie dał mi mocno psychę, że tak powiem, ale już jest lepiej, jest spoko, także to jest najważniejsze. No i gdzieś tam znalazłam motywację, chęci, żeby jednak vlogmasy w grudniu były. Jakby listopad nigdy nie był dla mnie łaskawym miesiącem, także no cóż, muszę to jakoś przeżyć. Więc ten filmik pierwszy będzie połączeniem ogólnie dwóch dni, takim właśnie organizacyjnym, więc tak naprawdę teraz na tym vlogmasie pierwszym razem ze mną przygotujecie się do, do tych vlogmasów. Ogólnie w tamtym roku wszystko, co planowane, miałam już o wiele, wiele wcześniej. W tym roku mam tak mniej więcej tytuły filmów, czyli mniej więcej aktywności, które będę chciała zrobić, gdzieś tam opisane, ale to nie jest rozplanowane tak w tamtym roku, że ja miałam napisany dzień, w którym to nagrywam, dzień, w którym to montuję i dzień, w którym to wstawiam. Ale słuchajcie, jest jeszcze, no nie będę oszukiwać, nie mamy dzisiaj pierwszego grudnia, mamy końcówkę listopada, więc jeszcze mam chwilę czasu, także wydaje mi się, że i tak spoko się zebrałam czasowo, żeby to wszystko ogarnąć. Myślałam, że będę tutaj z wami ogólnie szukać jakichś kalendarzy, planować takich ozdób, ale coś dzisiaj y, już sobie zakupiłam. Byłam właśnie z moją koleżanką na zakupach, powiem wam, że to były naprawdę mega udane zakupy. Zaraz wam wszystko pokażę. Kupiłam też pierwszy kalendarz adwentowy. Mam dużo tych rzeczy, także żeby było szybciej, oczywiście podzielę sobie je na sklepy, więc co, no dobra, pokazuję, nie? Żebyście nie widzieli cały czas mnie. A więc to są moje dzisiejsze zakupy. Tak jak mówiłam, jest tego sporo, ale cieszę się, no bo jednak te rzeczy, które gdzieś tam chciałam, znalazłam, także jestem mega zadowolona. W tym roku też zmieniłam trochę dekorację, nie wiem czy widzicie, bo w moim pokoju jeszcze kilka miesięcy temu nagrywałam filmik odnośnie mojego pokoju, że jest tak mega kolorowo, że jest letnio. Nadeszła oczywiście moja ulubiona pora roku, czyli jesień. Postanowiłam, że zmienię sobie pokój na troszeczkę ciemniejszy i dobrze się w nim czuję, także na razie tak zostawiam. W tym roku stawiam na czarny, biały i złoty. Dobra, ja szybko dzielę sobie właśnie te zakupy, które kupiłam i pokazuję wam, co mam przygotowane już na te vlogmasy i pomyślimy sobie, co mi jeszcze brakuje. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć sklepów. Pierwszy sklep Pepco. Cztery rzeczy, czyli dwa komplety bombek, choinka będzie biała, ale to zobaczycie na filmie, to nie będzie wszystko, co jeszcze będzie na tej choince, także oglądajcie, bo będzie naprawdę fajna w tym roku. Dokupiłam sobie też jeszcze taki komplet bombek, mam je też z zeszłego roku, ale chcę mieć ich więcej. I biała gwiazda na choinkę. Kolejny sklep to mamy Rossmann i tam dorwałam kalendarz adwentowy, który swoją drogą dzisiaj sobie otworzymy, bo przecież mamy pierwszy dzień Vlogmasu. W tym roku postawiłam na kalendarz adwentowy z Only Bio. Ogólnie on ma dwanaście okienek, moich filmów raczej nie będzie nawet dwunastu, wydaje mi się, że troszeczkę mniej, więc ten mi w zupełności wystarczy. Ogólnie z kalendarzem adwentowym miałam taki problem, że ja kosmetyków mam potąd, jakby nie potrzebuję ich więcej. Z pielęgnacją u mnie jest tak, że nie każda mi pasuje. Herbatki trochę nudne, więc stwierdziłam, że w tym roku postawię na produkty do włosów, bo nie wiem w sumie czy mówiłam. I tutaj są mniejsze pojemności, więc można sobie fajnie przetestować te rzeczy. Mam ochotę otworzyć dzisiaj dwa okienka i w sumie co mi zabroni, nie? Jakby spoko. I co, otworzymy sobie pierwsze i drugie okienko, nie? Wiem, że chcecie. Ja też chcę. Głównie ja. Dobra, pierwsze... Czy to jest ponumerowane? Nie jest. Dobra, mamy tu jedynkę. Od razu sobie oczywiście użyję dzisiaj tych produktów. Szampon. No i teraz otworzymy sobie drugie pudełko i fajnie jakby była odżywka. Mamy odżywkę domykającą y, łuskę włosa. Mam nadzieję, że się nagrała, jak otwierałam, bo w sumie nawet nie zwróciłam na to uwagi. Czyli te dwa produkty sobie dzisiaj przetestuję. Ogólnie ja mam już odżywki z tej firmy i fajnie mi się sprawdzają, więc spoko kalendarz. Chętnie otworzyłabym już trzeci, ale może trzeci zostawmy sobie na później. Teraz Deals. I w Dealsie mam trochę rzeczy, słodycze. Spróbujcie tego, to jest zarąbiste, serio. Ogólnie do takich świątecznych rzeczy, no to mam pianki. Po prostu chcę zrobić ognisko, jak będzie padał śnieg, wiecie, taki klimat. No i zrobimy sobie wtedy pianki. Także idealnie pod vlogmas sobie to wypróbujemy. Dodatkowo taśmy, bo jakby zawsze będą potrzebne. I zobaczcie, co znalazłam, pisaki. I mamy tutaj właśnie fioletowy, niebieski i różowy. W Tedim dorwałam taką piękną torebkę, zobaczcie, ona jest jak pocztówka. I przejdźmy do Sinsaya. Dobra, mam nadzieję, że nie stłukę. Tutaj są głównie rzeczy dla mojej mamy. Jedyne, co ja sobie wzięłam, jakby sama po prostu to chciałam. Zobaczcie, taki pojemniczek. I tutaj sobie włożę albo te pianki, będą fajnie wyglądały z tym czarnym, albo jakieś, nie wiem, kakao, coś się wsypie, nie wiem, ale mega mi się to spodobało. A potem wysłałam mojej mamie zdjęcia kubków i postanowiła, że chce cztery. Czerwony kubeczek. W ogóle mamy tyle kubków w domu, ale kupmy kolejne cztery. Potem mamy zielony. No dobra, ten jest naprawdę ładny, ale jest ładniejszy, czekajcie. Czarny, a nie widać tego, to jest taki właśnie złoty. You deserve a break. No, zasługujesz na przerwę, oczywiście, że tak. A czwarty kubek to jeszcze jeden po prostu czerwony. O, czekajcie, ja zapomniałabym. Mam jeszcze paczkę jedną, którą zamówiłam w ogóle już jakiś czas temu. I pewnie nie zdziwicie się, że ozdoby będą koloru. Macie trzy sekundy. trzy, dwa, jeden. Czarnego oczywiście. Zamówiłam sobie poszewkę. Ona nie jest taka czysto biała, tylko jest taka właśnie beżowa z reniferkiem. Ona jest taka, no większa, to jest chyba czterdzieści na czterdzieści, ale akurat tą poduszkę, co tutaj mam, też mam takiego y, rozmiaru, więc zobaczcie, jak będzie fajnie wyglądała. I była jeszcze fajna takie w choineczki, również czarne, ale niestety nie zdążyłam. Dodałam ją do koszyka, chciałam zapłacić i ją wyprzedali.
Więc na razie mam tylko jedną. I z dodatkowych rzeczy, które mam, to są takie poroża, jelonki. I je postawię sobie tutaj na półeczce. Nie wiem, czy teraz będziecie widzieć. Właśnie mniejszy, większy, jakieś może światełka, coś tam sobie wykombinuję. I jeszcze jedna rzecz, to jest jakaś gwiazda chyba. No więc ją pewnie gdzieś też tu ułożę, albo po prostu tam gdzieś na półkę. No i co? No z tych w sumie takich rzeczy, no to tyle. Myślę, czy jakiś jeszcze kalendarz sobie nie zamówić. Ale no nie wiem jaki. Możecie mi pisać w komentarzu. W sumie ten filmik wyleci pierwszego grudnia, więc jeszcze będę miała czas, żeby coś kupić. Nie wiem, jakoś w tym roku kalendarze mnie nie zszokowały, może też dlatego, że jakoś mocno się w nie nie zagłębiałam. No i teraz, czy ja potrzebuję coś jeszcze na ten vlogmas? Jakby do dekoracji pokoju mam. Ogólnie w sobotę, czyli na tym filmiku, za chwilę to zobaczycie, pojadę sobie do Olsztyna. No i właśnie tam mam zamiar kupić ozdoby, ponieważ w tym roku zrobimy sobie taki taras, że padniecie, serio. Będzie on bardzo w stylu takim nowojorskim. Mojej mamy koleżanka, moja w sumie też, ma właśnie zrobiony przed swoim gabinetem co roku zawsze tak ładnie ozdobione, że troszeczkę się zainspirowałyśmy już w tamtym roku, ale za późno to u niej zobaczyłyśmy, więc nie zdążyłyśmy już po prostu zrobić u siebie, ale w tym roku to jest ten czas. Znalazłam już fajne takie osłonki na doniczki, wycieraczkę, zrobimy takie laski cukrowe, o Jezu, zobaczycie, to będzie kosmos. Chcę po prostu, żeby ten grudzień, ogólnie ten czas przedświąteczny, czas kiedy jest śnieg, żeby po prostu jak najbardziej wykorzystać aktywnościami i żeby po prostu później fajnie z tego powspominać, ponagrywać sobie fajne materiały na pamiątkę, także będzie się działo. No, dobra, zrobiłam jeden wielki bałagan, więc co, ja się z wami na razie żegnam i widzimy się za chwilkę w kolejnym dniu, jak będziemy wybierać sobie ozdoby świąteczne. Mamy już kolejny dzień i tak jak mówiłam, jedziemy dzisiaj do Olsztyna właśnie na zakupy. O, właśnie zaczyna padać śnieg. Mm, ale fajnie. Dobra, nagrywam ogólnie dzisiaj dwa vlogmasy, dlatego że ten dokańczam, a kolejny zaczynam już właśnie w Olsztynie. Także mam nadzieję, że się nie pogubię. Idziemy zobaczyć jeszcze jakieś świąteczne ozdoby. Na pewno potrzebuję lampek, także myślę, że jakieś obi albo Auchan mi w tym pomoże. Chodzi mi oczywiście o światło ciepłe, żeby było. No i oczywiście musimy odwiedzić coś, na co czeka się cały rok, właśnie na ten sezon. Chodzi mi oczywiście o jedzenie. Też pomyśleliście o drwalu? No oczywiście, wielkie umysły myślą podobnie. E, także na pewno skoczymy sobie na drwala go spróbować. Także co, lecimy? A ja jeszcze dogram sobie początek do kolejnego vlogmasa. Jadę all black, bo nie wiem, taki mam dzisiaj humor. Mamy to, na co wszyscy czekali.
Duża niezawodność bezwzględna.
Samym pieprze.
Co chcesz K F C?
No jakie K F C?
McDonald's.
Proszę cię, kto je w zimę, w sensie w okresie zimowym K F C, jak to jest drwal.
Na prawo mamy K F C, na lewo mamy McDonalda, a prosto mamy
No, thank you. Galerkę. Misja complete.
Najedzeni, szczęśliwi, jedziemy teraz na porządny shopping, nie?
Yes, of course.
Musimy znaleźć wszystkie ozdoby na nasz y, piękny taras nowojorski. Czy nie byliśmy w Nowym Jorku, ale Nowy Jork będzie u nas. Dobra, ogólnie mamy wstążki, które chcieliśmy i lampki na dwór, także już coś jest. Teraz lecimy szybko do Obi i do Auchan, dlatego że tam dorwiemy sobie właśnie lampki na choinkę do mojego pokoju i dodatkowo resztę pierdołek właśnie pod taras. No. No i mamy raj. Ej, zobacz, takie by były spoko.
Żeby były gładkie, a nie takie, wiesz.
Czemu? Właśnie fajne takie.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing?
Wróciliśmy już z zakupów, kurczę, powiem wam, że ja już nie wiem, którego vloga nagrywam. Teraz dogrywam się do pierwszego, tak dla swojej informacji też do montażu. Pokażę wam bardzo szybciutko, co kupiłam, bo te rzeczy jednak będą do filmiku kolejnego. Kupiłam właśnie rzeczy do ozdabiania tarasu. Auchan, cztery laski, cztery laski. Jutę do dekoracji. To kupiłam w Auchan, a ta była w Obi. Różne wstążki do dekoracji. Tutaj mamy te trzy raz... Raz, dwa, trzy Pepco, a teraz dwa Obi, a to było w Auchan. Lampki pod taras, one są z Pepco. Zakupiłam też sobie lampki do swojej choinki. Ciepłe światło pięć metrów, także fajnie mi starczy. Papiery prezentowe, ale one będą do robienia atrap prezentów właśnie do witryny sklepowej, co zobaczycie w kolejnych vlogmasach. I te papiery były w Auchan. Next. No i wycieraczka w Wisku są takie. Dodatkowo kupiłam sobie miseczkę. Taką ładną Wisku. Brązek, ale co ty chcesz od tego wieszaka? Nic nie zrobisz. Dobra. I mam też książkę. Kupiłam sobie czterdzieści osiem praw władzy, a że była przecena minus pięćdziesiąt procent, no to wzięłam też mamie Magdalenę Witkiewicz. Teraz ona bardzo wyprzedawana, w Empiku już żadnej nie było, dobrze, że była księgarnia obok, także fajnie, dzisiaj sobie zacznę ją czytać. Ogólnie doszłam do takiego wniosku, że mam problem ostatnio ze słodyczami. Taki, że jem ich za dużo. I postanowiłam, że spróbuję sobie zrobić jakiś taki fit coś tam, nie? Fit jakieś, nie wiem, ciasto. No i znalazłam sobie, właśnie co ja sobie znalazłam, bo już nie pamiętam. Fit deser Choco Bones. Przekonało mnie to, że jest dosłownie dziesięć minut roboty. Także here we go. E, kupiłam właśnie wszystkie produkty i zobaczymy, czy będzie mi smakował. Ale lecę sprawdzić.
Dobra, minęła już jakaś godzina, może nawet trochę więcej, bo zagapiłam się na serial. Yy, także lecę sobie wyciągnąć z lodówki moje Choco Bones i zobaczymy, czy jest tak samo dobre jak oryginalne. Wygląda nawet spoko, zobaczymy jak w smaku. No, nie jest to tak bardzo słodkie jak Choco Bones, ale powiem wam, że jest dobre i robi się bardzo szybko. Także ja sobie troszkę jeszcze zjem i lecę spać, bo jest pierwsza czterdzieści, a jutro też chciałabym fajne rzeczy poogarniać, także nie mogę być niewyspana, chociaż i tak będę. I w tym vlogmasie to by było na tyle. Ogarnęliśmy sobie mniej więcej przygotowania do vlogmasów i odbędą się one, także super. W następnym vlogmasie dekorowanie tarasu, także już będzie coś bardziej w klimacie świątecznym, więc co? Do zobaczenia!